Na początku wymyśliłem sposób, żeby zainteresować ludzi biegiem i zbiórką. Kiedy Nina była z Jolą w szpitalu, siedziałem kilka godzin w Centrum Zdrowia Dziecka i myślałem, jak można dotrzeć do widzów, żeby dołączyli do zbiórki. Więc wymyśliłem, że biegiem można po pierwsze dbać o zdrowie, a drugie można rozpropagować też zbiórkę, więc wymyśliłem, że za każde 100 tysięcy w zbiórce biegnę 1 kilometr. Zrobiłem tak, jak było 1 milion, przebiegłem 10 kilometrów, przebiegłem 20 kilometrów, teraz w tym momencie zobowiązanie moje wypełniłem, jest 3 miliony w zbiórce, więc przebiegłem 30 kilometrów, więc jak będzie 9 milionów, będę musiał przebiec 90, więc mam nadzieję, że jak najszybciej.
Od jakiegoś czasu staramy się robić szereg różnych wydarzeń. A wiedzieliśmy o tym, że Tomek zobowiązał się, że za każdy milion, zebrany milion przebiegnie 10 kilometrów. No i chcieliśmy to wykorzystać, bo i tak wiedzieliśmy, że Tomek ten dystans będzie biegł w dniu dzisiejszym. Stąd pojawił się pomysł, żeby to też z automatu była zajawka wirtualnego biegu, który chcemy zorganizować pomiędzy 16 a 18 kwietnia tego roku, w którym będzie już każdy mógł wziąć udział. Po prostu kupujemy numery startowe, nie trzeba być wytrawnym sportowcem, można przebiec kilometr, można przejść, zrobić jakąkolwiek aktywność. Natomiast wszystkie pieniążki zebrane ze sprzedaży numerów startowych pójdą na konto Niny.
Lecimy. To jest 18 km? 19. Jest 19 km. Jak widać, słoneczko świeci. Piotrek zasuwa. Ja nie wiem, jak on to robi, ale on więcej ode mnie kilometrów biega, więc idzie. Mamy pingwina. Kropką. Kropką. Zasuwamy. Cały czas utrzymujemy i co kilometr nowa ekipa dobiega. O, dokładnie. Tak to jest Ninka. Serducho. Biegniemy dla niej.
Tak naprawdę to jest pretekst do tego dzisiaj, tego biegu, że za tydzień będzie mogła biec cała Polska, cały świat dla Nineczki, taki wirtualny bieg. Szczegóły Państwo będą mieli na naszych social mediach. No i to takie pytanie, które ja zadaję każdego dnia, co dzisiaj zrobiłeś dla Niny? Nie mamy czasu, naprawdę walczymy z tym, żeby uzbierać te 9 milionów. Mało mamy w tej chwili, ale to jest i tak dużo na dzisiejsze czasy, to co nam udało się uzbierać, więc pukamy do każdych drzwi i prosimy wszystkich o tak naprawdę 9 milionów po złotówce i mamy to, więc liczę na ten cud i że to się wydarzy i że uzbieramy te pieniądze.
Wszyscy ci, którzy wsparli Ninę, będą mnie tak nieśli na tym, że ludzie dobrego serca wspomogli, że przebiegnę te 90 km właśnie dla Was, dla Niny, żeby Nina miała lepszą przyszłość. Do biegu, dokładnie. Czekajcie. Dobra, dobra, jest. Jest, jest, to jest.